Witam, witam Was moi milusińscy. Naszych przygód krzyżówkowych ciąg dalszy, a dziś na parkiet wychodzi piąteczka. Zobaczymy, czy dziarsko nam zatańczy. I ruszamy z piąteczką. I nasza pierwsza literka to literka G. Pierwsze co uderzamy do bonusa. Teraz zagramy w zielone. Mamy tutaj G. Tu nam się pojawia. W tagu też się znalazło. I chyba więcej G nam nie obrodziło. A jest jeszcze jedna. I ruszamy do różowej. Tu mamy. I to by była chyba jedyna G po tej stronie. Dalej mamy literkę Z. I szukamy na zielonej. Tu mamy jedną. Tu mamy też zetkę. Dobra, przeskakujemy na różową. No tutaj troszeczkę lepiej w te zetki zaopatrzona. No i to chyba wszystkie. Dalej mamy literkę U. W bonusie nie mamy. A tutaj czy znajdziemy jeszcze jakieś U? Mamy w drucie i mamy w udzie. No i tutaj chyba tylko skończy się na tych dwóch literkach. Więc szukamy na różowej. Mamy w laurze, w emu też. No i tutaj by było na tyle. Dlatego szukamy już literki K. W bonusie mamy dwie. Teraz tutaj atakujemy.
No, troszkę tych K jest tutaj. No i to chyba już wszystkie. Więc lecimy tutaj. I mamy tutaj literkę K, tu mamy drugą. I tu się znalazła, ale więcej chyba już się nie znajdzie. Więc drapiemy następną literkę, jest to literka F. W bonusie nie mamy. Tu nam się od razu w pierwszej linii odkryła. Ale czy to by była pierwsza i ostatnia? Chyba tak. I jedziemy dalej teraz z literką W. Tu w kwicie. Już połowę wyrazu mamy. I szukamy na zielonym. Mamy tutaj. Też tu się ukryła. Tu w Hawajach nam wpada. I to by były wszystkie W. Tu w Ruandzie mamy. Tu Ewa też skrywa literkę W. I to by było A. Tu jeszcze mieliśmy literkę F. I tu mieliśmy literkę F. Dobra, jedziemy dalej. Mamy literkę I. O, tu już nam prawie kwit się układa. Tu w Sakach mamy. Tu mamy w Chopinie, w Indiach nawet dwie. No i I zgarnęliśmy wszystkie z zielonej. Więc czas na różową. No i tutaj też już nie ma. I mamy dalej literkę R. Tu nam w krabie występuje. Tu mamy i tu. No trochę tych erek nam tutaj wpadnie. Bardzo dobrze, oby jak najwięcej. Tu mamy w brodzie jeszcze. Tu w jarze. No i to chyba wszystkie erki po tej stronie. To jedziemy z różową. I mamy tu w okresie. Tu Hera też ma erkę. I tu się znalazła. I następna.
I jeszcze tu w bari mamy. I tu we fryzie. No już chyba nie mamy. Więc jedziemy z następną w tym rządku. I to jest literka B. I tu mamy w blacie. Tu w biologii jest, tutaj w bemie. Tutaj w brodzie mamy też. I to by było na tyle. Zobaczymy, ile tej różowa nam sypnie. No już właśnie skończyła sypać. To jedziemy w dół i mamy literkę H. W bonusie nie mamy. Tutaj się coś znajdzie. O, literkę W jeszcze mieliśmy. Tu w Hawajach. No i to już wszystkie. Więc jedziemy teraz po tej stronie. No daleko nie pojechaliśmy, bo jest tylko jedna. To teraz czas na literkę M. I w bonusie nie widać takowej. I tutaj chyba M nam nie zaszaleje w zielonej. No nie, no nie. A co różowa na to? Tu mamy dwie M-ki. No i więcej nie ma. No to jedziemy dalej. I mamy literkę Y. W bonusie nie mamy. W zielonej w ogóle nie widzę, a nie jest. Ale to by była chyba jedyna. A tutaj, tu nam się tworzy właśnie pierwszy wyraz, fryz. No i to by było na tyle tych Y-ów tu. I dalej mamy E. <clears throat> O, E nam troszkę wpadnie. A to bardzo dobrze, bo nam się troszeczkę więcej wyrazów troszkę odsłoni. O, tu mamy pierwszy wyraz B M. I E już więcej nie mamy. <clears throat> Żaden wyraz nam się więcej nie utworzył. A tu po tej stronie Dobra. Poszukamy dalej. Teraz literki L. Tu nam do ligi wpada. Tutaj też tych L-ek kilka jest. Dobra, a różowa? Dobra. I teraz literka J. W bonusie nie mamy. Tu mamy wiarze. No i to by była jedyna J chyba po tej stronie. Tu mamy J, tutaj również mamy J. Dobra, jedziemy dalej. Literka P w bonusie nie ma, a tu, tu mamy P, tu mamy w kuponie, tu mamy w Chopinie i już nie mamy po stronie zielonej. No i tu była jedyna literka P po stronie różowej. I dwie ostatnie literki, to jest literka O. Tu już w bonusie w trzech wyrazach nam brakuje po jednej literce. A tu zobaczymy, co różowa na to. No i to chyba wszystkie O. No teraz by nas poratowała literka A. A mamy literkę C. A więc w bonusie nie było. A na zielonej tu nam chyba nic więcej się nie ułoży. T nie było, N nie było, D też nie było. Dobra, jedziemy na różową.
I tu wygląda na to, że naszej passy ciąg dalszy. O ile nie zapomniałam znowu zmazać połowy literek, to wygląda na to, że krzyżówka jest pusta, więc teraz to sprawdzimy sobie. I tak, literki kontrolne mamy różne, więc krzyżóweczka jest pusta. Połowa paczki jest już za nami. I gdzie te wygrane? Powiedzcie sami. Chciałam Wam dziś wygraną pokazać, a tu co? Szkoda gadać. Może następna zdrapa się spisze, pokaże klasę, a nam szczęście dopisze. Jeszcze wpadnie wygrana, mocno w to wierzę. I już uciekam, buziaki dla Was i znikam w eterze.